Gadali. <laughs> Dobra, to może o muzyce, może tak, właśnie.
O muzie, nie? Żeśmy skończyli na ty, o tych naszych programach do produkcji.
Właśnie. Ja nazywam się Chyla Bartłomiej, a moim i Państwa gościem jest Wojciech Alszer, słynny Fokus, raper, tudzież muzyk, instrumentalista.
No, instrumentalista to wiesz, to flet szkoły podstawowej, nie?
To się, to się wytnie.
Prosty. Dobrze.
Rozmawiamy dziś o muzyce, o programach muzycznych do tworzenia hip-hopu w zasadzie, bo myślę, że ty w tym się specjalizujesz, czy już nie?
Już nie. E, myślę, że jakieś około hip-hopowe, trapowe rzeczy robię, ale też bardziej elektroniczne. Miałem przerwę w ogóle. Ja, ja robię w programie w D A W-ie F L Studio i pamiętam, że zatrzymałem się gdzieś na szóstce, na siódemce i wróciłem do bitów, ponieważ chcę robić swoją płytę sam i robię ją, to będzie moja druga, trzecia płyta solowa, a druga płyta, którą zrobię sam od początku do końca, tylko prewersję jakby miałem kupione bity od, od producentów. No i między szóstką a dwudziestką dużo rzeczy się nadziało w F L Studio i w internecie, w którym powstało mnóstwo tutoriali, jak robić muzykę. No i też rozwinąłem jakby swoje jakby producenckie podejście i rozeznanie, jak tak naprawdę tą muzykę produkować, żeby ona wychodziła już na jakim, jakimkolwiek dobrym poziomie. Bo przedtem przeważnie wyglądało tak, że układaliśmy ścieżki, melodie i oddawaliśmy to producentowi w studiu, który ewentualnie to kręci.
I on robił mix i mastering dopiero.
Tak, tak, a teraz już bym chciał i właściwie nie jest to takie totalnie trudne, do czego chciałbym przekonać, e, zrobienie tego w domu.
Mhm.
Jest dużo tak zwanych e, garażowych producentów, czy, czy sypia-, sypialnianych bedroom producer.
Na przykład ja. <laughs>
Na przykład ja również, y, którzy są w stanie wycisnąć ze zwykłego laptopa brzmienie takie, które dorównuje, a przynajmniej zahacza o, o, o jakby światowe standardy. Co jest bardzo satysfakcjonujące, bo stawiasz dwa kawałki obok siebie i ten, do którego chcesz dążyć, i ten, który ty zrobiłeś, i właściwie różnica jest coraz bardziej minimalna w miarę jak ro-, zaczynasz robić te bity.
Jak to wyglądało na przestrzeni lat? Jaki był twój pierwszy program do robienia muzyki?
Pierwszy to był Fast Tracker. To był taki program, w którym w ogóle Cała paleta jakby z ułożonymi instrumentami leciała do góry i odgrywana była tylko jakby środkowa kreska. To był chyba jeszcze osiem, ośmiobitowe, nie, nie ośmiobitowe, ale szesnastobitowe, ale sample miał chyba ośmiobitowe, wczytywał tylko z jakąś tam delikatną syntezą F M czy coś takiego, czy on przerabiał te sample na syntezę F M, nie pamiętam teraz dokładnie, jak to się tam działo. E, strasznie długo tam siedzieliśmy, mieliśmy nawet skład F T dwa. E, bardzo fajny program, miał nawet ukrytego węża, można było sobie pograć w, w ramach, jak się słuchało bity. E, no, kawał historii, y, dużo taka scena komputerowa, demo y, robiła tam muzykę i w tym programie także też mieliśmy dużo do podejrzenia modułów, to się nazywało moduły, ale generalnie chodziło o sesje.
Presety tak zwane, tak?
Całe kawałki po prostu, jak, jako sesję poukładaną, gdzieś właśnie z demo scen, z ludzi, którzy robili muzykę do gierek, do, do tych dem pecetowych takich, że pokazywali swoje skille, jak potrafią programować.
Mhm. Mhm.
Latały jakieś kulki, latające napisy takie falujące i tak dalej, no więc oni podkładali też muzykę pod to i układali ją właśnie w trackerach.
Mhm.
Potem ją bardzo łatwo było skompresować do jakichś takich podstawowych bitów assemblerowych i ona zajmowała bardzo mało miejsca. No ale mieliśmy podgląd do tych bitów, więc często kradliśmy sample, wyciągaliśmy z tych bitów. Było wtedy dużo drum and bassu, jungli.
Mhm.
I stamtąd wyciągaliśmy sample i pierwsze jakby pakto, czyli dwadzieścia lat temu jakoś, to sporą część sampli mieliśmy właśnie z tych modułów, a równolegle mieliśmy też sample jakieś takie zgrywane z winyli, bo jeszcze często w domach, mieszkaniach ludzie mieli gramofony i, i mieli te winyle, więc i winyle samplowaliśmy i ten dopiero później jakoś zaczęły wchodzić yy, C D-ki, nie?
Tak, tak, no. C D-ki, no. To późniejsze czasy, no. A teraz na przykład, jaki byś polecił program do tworzenia muzyki?
Są właściwie dwa główne. Jeden to jest Ableton Live, drugi to jest F L Studio i właściwie nie próbowałem znaleźć różnicę i nie ma tak, że jeden albo drugi jest lepszy albo gorszy.
Są to narzędzia po prostu, tak?
Są to narzędzia, więc jeżeli ktoś by miał próbować, może bym proponował Abletona komuś, kto by chciał zacząć, z tego powodu, że dużo ludzi robi w Abletonie, jest dużo tutorialów do Abletona i tak dalej. Znowu, jeżeli ktoś by chciał zrobić hip-hop, trap, to znowu więcej tutoriali jest do F L Studio. Myślę, że tylko tutaj jest problem, natomiast no to jest święta wojna.
Mhm.
P C T Macintoshe, Coca-Cola, Pepsi, yy, więc tak naprawdę tutaj nikt nie wygrywa, a Mm. Jakby sam plik wynikowy, to co można zrobić, jest porównywalne. Natomiast mógłbym stwierdzić z ostrożnością, że o wiele więcej muzyki elektronicznej jest robione na Abletonie i no choćby dlatego, że Skrillex robi na Abletonie, ale też dużo producentów robi w F L-u, więc
Na pewno. Mhm. A potem, jeżeli chodzi o mix i mastering na przykład, jakieś twoim zdaniem V S T-ki, czy jednak analogii?
trochę to inaczej wygląda, bo jasne, można wpaść jakby w króliczą norę pełną V S T-ków, naściągać tego i tak dalej, ale tak naprawdę zauważyłem i też wiele razy przeczytałem i usłyszałem w tych tutkach, co się w sumie okazało prawdą, rozmawiałem też z różnymi producentami. Tak naprawdę chodzi o opanowanie tych takich nadrzędnych narzędzi typu equalizer, kompresor, reverb, opanowanie gain staging, czyli miksowania w taki sposób, że perkusja, pojedyncze elementy z perkusji ustawiasz pod jeden suwak, pianina ustawiasz pod drugi, basy pod trzeci i to potem ustawiasz względem siebie, czyli jakby dziewięćdziesiąt procent jest w miksie, w dobrym miksie jest, a, a opanowanie jakby stricte właśnie narzędzi, jak działa yy, equalizer, dlaczego, yy, dlaczego używamy yy, zakończeń, yy, tych fade'ów pomiędzy na przykład częstotliwościami takich, a nie innych, jak się wycina, yy, jakie są zasady tym rządzące, dlaczego te zasady łamiemy i tak dalej.
Mhm. Okej, zgadzam się, no. W dobrym miksie jest, no. I wycinanie pasma.
To jest ciągłe zdobywanie wiedzy, ciągłe zdobywanie wiedzy. I myślę, że potem kwestia wybrania narzędzi jakby do tego to jest już kwestia dosyć mocno indywidualna, tym bardziej, że często jest tak, że ja jeszcze tego nie słyszę, a robię już te bity no, ponad trzy lata w tym jakby nowym y, moim zawzięciu się za te bity, ale ludzie mówią, że na przykład między jednym narzędziem a drugim narzędziem jest różnica w brzmieniu. I to jest bardzo możliwe, bo tam inne algorytmy działają, jeżeli to są odtwarzane y, instrumenty prawdziwe albo nawet generowane od początku, jakby no, nie są kopiami fizycznych urządzeń, tylko jakby, jakby, jakieś nowe oprogramowanie.
Na pewno.
Za każdym idzie inny algorytm i on ma e, swoje plusy i minusy, ale jeszcze chciałem wrócić właśnie do tego, że choćby w takim equalizerze y, trzeba, znaczy trzeba, warto się dowiedzieć, jak jest skonstruowany taki equalizer i na jakiej zasadzie on działa, że on działa na zasadzie znoszenia się fal, prawda?
Mhm.
I to niesie ze sobą jakieś konsekwencje i myślę, że wgłębienie się w ten temat, jak narzędzie jakieś działa, jak ono jest skonstruowane, w sensie tak samo jak z samochodem, jak działa silnik, jakie rzeczy wpływają na, jak, na jakie aspekty silnika, czy on ma, będzie miał większą moc, czy większą pojemność, czy będzie miał inną krzywą przyspieszenia i tak dalej, to to wszystko są rzeczy takie podstawowe, czyli znajmy narzędzie, jak ono funkcjonuje, a dopiero potem, yy, nie wiem, nie tyle co dobierajmy i tak dalej. W odpowiedzi tak naprawdę na twoje pytanie, yy, FabFilters to są yy, filtry bardzo dobre, w sensie V S T-ki.
Mhm.
Yy, mamy tam i kompresory, i limitery, cała paczka i tak dalej.
Mhm. A na przykład to Ozone, słyszałeś?
Bardzo lubię i bardzo polecam i właściwie ja używam na Ozonie.
Ja też mam taki swój. Ja też, nie?
No chyba dlatego, że ma zintegrowaną tą sztuczną inteligencję, prawda?
Również.
Która bardzo pomaga muzykom tworzyć jakby już to brzmienie, które idzie w tym kierunku, nie?
Mhm.
Które powinno być. Ale też spotkałem się z wieloma zdaniami konkretnych muzyków, którzy mówią, że to jest bardzo fajne narzędzie dla początkujących, ale tak naprawdę trzeba trochę inaczej z niego korzystać. To nie jest tak, że się kliknie zmasteruj mi kawałek, tylko bardziej to polega na tym, że klikasz zmasteruj mi kawałek, słuchasz go, patrzysz, co on zrobił, gdzie podciągnął, co zmniejszył na przykład na ekwalizerze właśnie, albo dokładnie wracasz miksie do tego, kręcisz to u siebie, robisz to jeszcze raz tak, żeby jego krzywa była jak najbardziej płaska, żeby on jak najmniejszą ingerencję robił.
Gotową wtyczkę, tak? I wracasz do, w miksie do tego. No.
I myślę, że to jest kluczem jakby do rozwijania siebie.
Kluczem. Ja też tak uważam.
Drugą, drugą, wersję, drugą rzeczą, która jest bardzo ważna, to jest robienie do plików referencyjnych, czyli po prostu bierzemy kawałek, który nam się podoba, bierzemy swój kawałek, który ma podob-, podobne instrumentarium, tak się mówi,
Mhm. Tak, tak.
i staramy się go zmiksować w podobnym, w podobnych proporcjach, w podobnych wartościach na przykład reverbu, e, koncentrując się na przykład na pojedynczych instrumentach, nie?
Mhm.
Teraz kręcę tą gitarę i staram się powtórzyć to brzmienie, chociaż u mnie jest całkowicie inna melodia i, i inaczej to wygląda, jest trochę barwa inna i tak dalej, nie? I to są właściwie dwa klucze: poznaj narzędzia i, i, i rób według referencji. E, robienie kawałków, które ci się podobają e, w formie twojego jakby odtworzenia, to też jest cały czas nowa nauka. Po pierwsze, robisz te bity, A po drugie uczysz się cały czas nowych rzeczy. Więc to jest dosyć mocno fascynujące. To byś mi pewnie więcej mógł powiedzieć o melodii, bo ja na przykład jestem producentem, który nie zna teorii muzycznej, aczkolwiek ostatnio trochę skropnąłem.
No właśnie, <laughs> no właśnie. Natomiast no ja y, troszkę inaczej do tego podchodzę, bo y, ja w większości korzystam z y, y, żywych instrumentów, czyli chcę mieć bas, to biorę sobie kontrabas czy gitarę basową, go nagrywam i potem dopiero szukam brzmienia już w gotowym jak gdyby instrumencie, tak?
Mhm. Mhm.
Czy biorę gitarę, sobie ją dogrywam. Chociaż y, perkusję często robię elektroniczną lub y, tak jak ostatnio w bloku na pewno łatwiej, tak.
Mhm. No w bloku na pewno łatwiej.
Albo y, y, też y, spróbowałem takiego w jednym ze swoich utworów y, pomieszania jak gdyby do żywej perkusji zmapowanie elektroniczne jest specjalne na y, wtyczka do tego, która po prostu y, jak gdyby nadąża za uderzeniami stopy i werbla.
Mhm. Mhm. Aha, sam ci goni, sam ci dostawia, jakby kwantyzuje.
Sam, tak, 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 no. I, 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 i tworzy to elektroniczne brzmienie ży, żywego, żywego instrumentu i uważam, że to jest...
Mhm. Mhm. Że robi ci kratkę, ale tam może zrobić swing. E, jeszcze chciałem powiedzieć na przykład, że bardzo jakby czymś to mnie zaskoczyło między tym F L-em szóstym, siódmym czy ósmym, nie pamiętam, a, a dwudziestym, czyli te kilka lat, kiedy nie robiłem muzyki.
No.
Było przejście z czegoś, co było mm, zaskakujące, nowe, wtedy, kiedy Benny, Benny Benassi wydał Satisfaction, pewnie się obiło, nie?
Mhm.
A jest specyficzne takie pompowanie tego basu, nie?
No pewnie.
To się nazywa sidechaining i tak naprawdę teraz to jest totalny standard.
Mhm.
Wszyscy to robią i sidechainuje się wszystko do wszystkiego, albo pojedyncze częstotliwości sidechainuje się względem czegoś.
Wszędzie.
E, wracając do tej teorii e, tworzenia muzyki, cała jakby teoria częstotliwościowa, dlatego tak ciągle wracam do tego equalizera, czyli wyrzucanie rzeczy, które są niepotrzebne w samplu, czyli na przykład całego dołu, tego takiego szumu z instrumentu. Tego i tak nie słyszysz, a to robi tak zwane zamulenie miksu.
Chodzi o to, żeby instrumenty też były słyszalne, tak? Żeby one mają posmak.
Tak, i on, każdy musi mieć swoje miejsce i możemy to robić jakby na dwa sposoby.
No.
Pierwszy sposób to jest właśnie, żeby umieścić je w częstotliwości, czyli niskie, wysokie, więc jest, tu jest, nie wiem, gitara, tu jest pianino, tu są hi-haty, tu jest perkusja i bas. Ale też chodzi o to, że sidechainem można to jakby troszeczkę oszukać, że robi się tak jakby te same mm, miejsca w miksie zajmuje się na przemian. Czyli w momencie, kiedy tu leci bas, jest całkiem z przodu i rozwala się Skrillex uszy, to w momencie, kiedy wchodzi stopa, to na sekundę one się zamieniają miejscami, nie?
Tak.
Bas cichnie, wchodzi stopa.
Mhm.
I to samo można robić do y, Na przykład w Ozonie jest to nazwane mapowaniem, maskowaniem.
Maskowanie.
Że z jednego kanału możesz sobie maskować częstotliwości na drugi i możesz je nawet dynamicznie ekwalizować, nie? Że w momencie, kiedy się wchodzi stopa, to w tym momencie, kiedy one się nakłada z innym instrumentem, to ci pompuje w dół jakby samą tą częstotliwość, nie? Można to robić manualnie, nawet w F L Studio często robię to manualnie, ale jakby te dwa triki, wracając do początku, czyli częstotliwość i sidechain w nowoczesnej muzyce elektronicznej, to jest jakby podstawa i to się trzeba nau- tego się trzeba nauczyć i wydaje mi się i no jeszcze całej masy różnych innych rzeczy, ale to są takie rzeczy, które teraz działają, no.
No ja tak rozmawiając z tobą, to powiedzmy, że zajmuję się produkcją, y, produkcją muzyki, tak? No bo w sumie to muzyką zajmuję się od dwunastego roku życia, to już trochę minęło, ale samą produkcją powiedzmy tam piąty czy szósty rok i tak, y, no myślę, że no im dalej w las, tym ciemniej.
Dokładnie, ale to tak z całą muzyką jest, prawda?
No, no.
Nie ma czegoś takiego, że zakańcz, zakańcza się tą, tą podróż muzyczną, bo za każdym razem można się dowiedzieć czegoś nowego, yy, czegoś ciekawego i czegoś, co pokazuje ci, że tak naprawdę znowu nic nie wiedziałeś, nie?
<laughs>
Yy, ta moja podróż jakby w kierunku producentstwa, no tak jak mówię, dopiero po trzech latach robienia bitów i to niezbyt intensywnego, ostatnio zacząłem robić bardziej intensywnie, odkrywania wiedzy, oglądania tych tutorialów, dowiadywania się, na czym to wszystko polega i dlaczego moje kawałki nie brzmią, a czyjeś brzmią. I wtedy wszyscy y, profesorowie z tutorialów, czyli producenci, mówią mi cały czas to samo, bo nie robisz tego, tego i tego, bo nie wycinasz y, tych śmieciowych częstotliwości, bo y, nie używasz gain stagingu dobrego i tak dalej. W końcu powtarzane to wiele razy, mówię, kurczę, coś w tym musi być, prawda? Jak człowiek rzeczywiście zwróci uwagę na bardzo dużo małych szczególików, na które oni pokazują palcem, to rzeczywiście ta, to naprawdę zaczyna brzmieć i, i to jest totalnie satysfakcjonujące, kiedy zrobisz beat i wieczorem masz po prostu banger, nie?
No, jest to super. No dobrze, to może jakieś, nie wiem, co byś powiedział młodym ludziom, którzy zaczynają tworzyć muzykę, w jaką stronę pójść?
Żeby się zastanowili przede wszystkim, bo to jest królicza nora bez końca, yy, czy w ogóle chcą to robić, może są lepsi w czymś innym. Yy, można robić muzykę dla publika, dla siebie, ale jakby krzywa dojścia do y, jakiegokolwiek y, w miarę sensownego poziomu to jest na pewno kilka miesięcy. I to nie jest tak, że siądę dzisiaj do programu i mi się i zrobię beat taki jak, jak moi idole, prawda?
Żeby się przynajmniej zbliżyć do tego, to jest naprawdę kilka miesięcy intensywnej nauki, prób, ćwiczeń, robienia bitów, rwania włosów z głowy, znajdywania problemów. Do dzisiaj mam tak, że znajdę jakiś problem, że coś mi się dzieje, że na przykład werbel z hi-hatem mi nie chodzi. Myślałem, że na przykład sidechaining, jakby nachodzenie na siebie częstotliwości jest tylko na dole, czyli stopa i bas, bo wszyscy o tym mówili. Okazuje się, że na przykład werbel z hi-hatami. Jeżeli wchodzą hi-haty na przykład, a miałem solowy werbel, to hi-haty zmieniałem brzmienie werbla. Nie wiedziałem, co się dzieje. Zacząłem to sidechainować, jakoś to w końcu limiterem to załatwiłem ostatecznie, ale to nie, jakby nie chodzi o to, nie? E, cały czas można dotrzeć do jakichś problemów i, i nie wiedzieć, jak znaleźć rozwiązanie, więc albo internet, albo dobrym pomysłem jest posiadanie kogoś pod telefonem, kto już robi te bity i ma czas, serce i energię, żeby ci tłumaczyć podstawowe rzeczy.
Także uważajcie na swoje pasje, bo pochłaniają całe życie. Dowodem, dowodem tego jest Wojtek i ja.
Tak.
No i co? Może życzymy wszystkiego dobrego i powodzenia w swoich realizacjach.
Dokładnie tak, pozdrawiam serdecznie.